W tym odcinku przetestujemy sobie Arizonę Macho Mango. Tak jak widać, ona się prezentuje. Tutaj macie firmę, jest to Arizona. Informacja o smaku, jest to Macho Mango. Skład produktu. Wartość odżywczą. Kod kreskowy. Pojemność jest to pół litra. Informacja, że produkt się przetwarza. I datę końca świata. Teraz możemy przechodzić do otworzenia i nalania produktu. Tak jak widać się prezentuje produkt po nalaniu. Jak widać, ma on taki żółty kolor. Teraz możemy przechodzić do przetestowania produktu. No smakuje to naprawdę naturalnie. Mam wrażenie, jakbym pił jakąś pulpę z mango. Tutaj macie cenę, jest to pięć złotych. A tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że ma orzeźwiający smak mango. Teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę. sześć na dziesięć. Inaczej to koniec i papa. Pa.